Witajcie wojownicy ostrości na kanale Wojowników Ostrości, z tej strony Ostry Miś,
I wściekły byk, siemanko.
Ciekły Byk. Dokładnie tak. O, tutaj jakieś jeszcze zamieszanko, ale już lecimy.
Już jesteśmy, wszystko w porządku.
Jak widzicie, wciąż jesteśmy w tajemniczym lokalu, którego nazwy jeszcze nikt z Was nie zgadł. Tak więc zapraszamy do sekcji komentarzy.
Nie wiadomo, czy nie zgadł, może już się pojawiło.
Nie zgadł, bo ja tak powiedziałem.
Aha.
I dziś robimy trzeci i ostatni z serii sosów, które zakupiliśmy i które rozpoczęliśmy od jagody kamczackiej, czyli ostre sztosy, a dziś
Tak. A dziś ostre sztosy, gruszka z habanero. Tak oto wyglądająca.
tak, seria Summer Lab do dostania
Summer Lab, tak. Ostrość, jak już wspomnieliśmy wcześniej, 1 na 5.
na Allegro ostrych sztosów.
Powstały z miłości, do kapsaicyny, tak, idealne do sery, grill, sałatka. Nie mamy ani sera, ani grilla, ani sałatki.
Mamy kurczaka w panierce, więc
Handmade, vegetarian food, produkt polski. Dobra, przeczytam skład tego sosiku.
zrób to.
Dojrzałe gruszki, cebula, czosnek, biały ocet, woda, miód, czerwone papryczki habanero, sól, świeżo mielony czarny pieprz, starty imbir i oliwa <laughs> z oliwek.
Nigeryjski.
Tak. Nasi Polacy się nie boją i nie napisali nigeryjski ten, tylko... Dobra. <laughs> W każdym razie tabelka jeszcze wartości odżywczych.
Tabelka.
W 100 gramach 93 kilokalorie.
To 80 czy 90?
93, bo tu jest tak przedrukowane, że 9 wygląda prawie jak 8.
Dobrze. Czyli podobnie jak ostatni.
Tłuszcz 1,5 grama, węglowodany 18 gram, cukry 4,8, białka 1,5 grama i sól, tak, 0,8
Tak samo. Tak samo. 4,8. Tak samo. I sól 0,8. Tak. Grama na 100.
grama na 100. A butelka ma 200 gram, chociaż tu jest GR, to nie wiem, czy to 200 groszy.
Czyli
Cena sugerowana 2 złote. Ile za to dałeś? <laughs>
nie rozśmieszaj mnie. Czyli praktycznie wszystkie te trzy sosy mają, jeśli chodzi o wartości odżywcze, takie same.
Patrz, co się stało.
Dobrze się stało.
Co się stało?
Co się stało się?
No, w sensie...
Maćku, co się stało?
Coś, czekaj, czekaj, mam.
Jednak imię zobowiązuje.
Ja sama. Ja se poradzę.
Amo.
Bo to mnie wyskoczyło. Jak w pewnym sławnym filmie z Szturem.
Do recyklingu. Tak?
Do odpadów, nie do recyklingu.
Ciebie dam do odpadu.
Nie wiem, na tą folię termokruszliwą będziesz zakładał do recyklingu.
Na coś termokruszliwego.
Ścisnęło tak, byś śpiał sopranem.
Otwarte.
Wow.
Przełamana, tak?
A powiedz, że banderola.
Nie. Plasterola.
Plaster. Niuchaj to. Zawężaj. Wnijdź w to.
Spodziewałem się, uwzględniając gruszkę, że będzie to słodki zapach gruszki.
Gruszkę, no. Dojrzałą gruszkę.
Ale to jest kwaśny sos. Jest kwaśny zapach.
Czy sos kwaśny, to zobaczymy, nie?
Zapach bardzo kwaśny. To jest takie kwaskowatość, kwaśność przełamana takim habanero.
Habanero już czujesz nawet tu.
Mhm.
W poprzednich tak nie bardzo było czuć z zapachu.
A w tym mi się rzuca.
Zrzucać się na oczy?
Nie, na nos.
Myślę, że powiesz, że na uszy. <clears throat>
Powiedziałbym, że to taka... Będziesz się śmiał, ale to dla mnie taka trochę ogórkowa.
Ogórkowa z gruszki, no.
No.
Chyba się kolorem zasugerowałeś.
Nie. No, niuchnij se. Mi to pachnie...
Teraz jeszcze trzepnę.
No tylko zakręciłeś tą zakrętkę? Żeby nie dostał zakrętką. Albo sosem między oko. Czopik, uwaga.
Już spłynął. Tak, wyraźnie czuć octy. Najbardziej czuć octy z tych wszystkich trzech sosów. To się zgadzam.
No.
Ale gruszkę też czuję. Czuję jej słodycz.
Ale ja się spodziewałem, że będzie gruszka pierwszoplanowa, a ona nie jest.
Wiem, czysta gruszka, no, ale gruszka jako taka też nie ma takiego wyrazistego zapachu. Ona ma raczej taki dyskretny zapach.
Nie wiem, może moje gruszki, które wąchałem, które jadłem, miały lepszy zapach.
I faktycznie papryki też tu czuć.
Mhm.
Przebija się. Dlatego mówię, gruszka nie ma wyrazistego takiego mocnego zapachu, dlatego ta papryka ma większe pole do manewru. Przy pomidorze, tam z czosnkiem, czy przy jagodzie to było cięższe.
To ją jakby przytłumiło, nie? Nie?
I tam jeszcze przy jagodzie było piwo porterowe, nie?
No.
No tak, są octy, są...
Ale czujesz taką zupę ogórkową trochę?
Nie.
Zupę gruszkową?
Ta gruszka jest tutaj za tym octem. Ale tak,
Względem tego habanero jest w śladowej ilości.
mam obawy, że to właśnie będzie trochę zepsute przez ten ocet, ale zobaczymy.
No zobaczymy. I w sumie są dwie papryki, bo tam jest habanero i tam jest chyba jalapeno też.
Biały ocet jest za cebulą i czosnkiem w składzie, także
No ale biały ocet to raczej nie powinien. Chyba że go jest dowalony, to wtedy wiesz.
no biały, czyli tak zwany szpiryt, nie?
Zależy, ile go jest dowalone.
Na pewno po kolorze widać, że to jest gruszkowy sos, bo
Dużo gruszek, co?
ma taki gruszkowy kolor. Miąższu z gruszki przetartego.
No nie?
No myślę, że git, nie?
Mhm.
Nie ma co tu przesadzać,
Nie ma co się katować.
żeby znowu nie spłynęło z tego kurczaka.
Tak.
W łazience zamknięte drzwi.
Będzie?
Będzie.
W łazience na piwnicy.
Tak, zdecydowanie te octy są na pierwszym miejscu.
Chciałem też pokazać konsystencję, bo ona jest taka zdecydowanie bardziej, więcej tu jest ciapek w tych.
Gęsto kremikowa taka.
Jest chyba najgęstszy z wszystkich.
Gęsty, ale wciąż płynny.
Tak, ale jakby to ująć dyplomatycznie.
Tamte były syropkowe, a ten jest kremikowy.
Ale jakby to dyplomatycznie ująć, ten sos jest najbardziej, dlatego go chciałem pokazać z bliska, bo jest najbardziej brudny. Zawiera tutaj różne jakieś takie kropki, ciapki, różne te.
No tak jak gruszka przetarta ze skórką.
No ale to właśnie nie do końca, jest tylko gruszka. Dobra, lecimy z tym.
Smacznego. Trochę ten kurczak wygrywa z nim.
Mhm.
Natomiast cieszę się, że nie wygrywa z nim ocet.
Ale poza suchość kurczaka.
Teraz jak na drugim gryzie miałem ciut więcej, bardziej go poczułem. Jest pysznie, aksamitnie słodki.
Czuć, że jest to gruszka. Natomiast tak jak na taki kawałek tutaj mięska, to trzeba go dać zdecydowanie więcej, żeby to mięsko go nie zdominowało. Dlatego pewnie jest polecany do serów i tak dalej, do takich lżejszych smaków,
Żeby smak był albo jednowymiarowy,
żeby się nie zgubił po prostu, żeby go nie przykryła.
z którym współpracuje smak, nie?
Tak.
Żeby był jednowymiarowy, że... Ja na przykład teraz jedząc, to poza taką octowością, kwaskowatością, to nie poczułem tej gruszki. Że ona gdzieś mi się zgubiła.
Ja paradoksalnie nie poczułem ani octowości, ani kwaskowatości. W drugim kęsie poczułem jej pyszną słodycz taką naturalną.
A to nie wiem. Może kwestia tego, jak się nam nalało, nie wiem.
Może to by się nalał ocet.
Może. W każdym razie nie ma tutaj za bardzo po czym czekać.
Nie ma, no bo pikantność jest.
Możemy po prostu
Pikantność jest.
gdzieś.
Gdzieś jest.
Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie.
Nie śpiewaj, no. To nie ten kanał. Na TikToku coś śpiewaj.
A może mnie wezmą do jakichś, wiesz, Must be the music albo...
Nie.
Chociaż w moim przypadku to takie raczej must be the silence. Im mniej się odzywam,
W twoim przypadku najbliżej by ci było, twoja twarz brzmi znajomo.
moja twarz? Nie.
Tak, bo tam przerabiają twarze.
Dobra, nalewaj sobie.
<laughs> Nie usłyszał.
Aha, ha, ha, ha. A na kogo bym ci się nadawał? Na jakiego sobowtóra? Najbardziej, tak, pod względem facjaty? Część ludzi mi mówiło, że jestem podobna do że jestem podobny jako postać do Grubsona.
Jakby ci ten...
Jak miałem krótszą brodę.
Jakby ci zgolić brodę, zostawić wąsy, to ten Sławomir Zapała.
Cześć, to samo. Nie, bo zapała to mi... Dobra, ucinamy to, bo będziemy mieli czerwonego dolara. Jak wejdziemy na tematy zapały.
No czemu śpiewać? Miłość, miłość Zakopanem.
Tak. I dziewczynki z zapałkami, nie?
Polewamy się sosem.
I połącz kropki teraz. Miłość w Zakopanem, dziewczynka z zapałkami i Sławomir.
Mi się te kropki nie łączą.
To w sumie dobrze o tobie świadczy.
Smacznego.
Lecimy z tym.
Mhm. Mhm. Przełknięte. Mhm. Mhm.
To jest gruszka. To jest zdecydowanie gruszka.
Tak.
Słodkie? Słodkie.
No.
Dobre? Dobre. Gdzieś tam w tle majaczący ten ocet jest, ale nie przeszkadza.
Tak, co chciałem powiedzieć. Na nośniku to ja w sumie odczułem tylko takie gryzienie podoctowe delikatne. Nie tyle stricte od habanero. Teraz na czysto poczułem słodkość gruszki. Poczułem takie nie tyle słodycz cukrową, tylko właśnie słodycz owocową gruszki.
Owocową. Taka aksamitna.
Nutkę habanero tak naprawdę, ostrości, gdzieś tam delikatnie na języku.
Ja mam przetarcie na języku i na podniebieniu. Na gardle nawet nie.
Może kwestia przełykania.
Może.
Ja mam także przez pierwsze
Ale one wszystkie są, wszystkie trzy są raczej dla każdego.
nieinwazyjne, natomiast co chcę powiedzieć, zaatakował mnie ten trzeci w sposób inny niż tamte dwa. No, ten mnie zaatakował, bo po prostu nie wiem, może kwestia tego, jak przełykałem, albo przez to, że jest bardziej taki zawiesisty,
Rozwiń. Też 1 na 5.
że jak go przełknąłem, to bardziej mi prosmyrał z tyłu po gardle, na tym podniebieniu miękkim, niż stricte na języku. Tamte się odzywały na języku gdzieś tam takim delikatnym przetarciem, a ten się odezwał przetarciem z tyłu na gardle, na miękkim podniebieniu.
No może specyfika jedzenia. W każdym razie no gruszka na etykiecie i gruszka w smaku jest zdecydowanie.
Gruszka w smaku jest obecna, tak. Nie jest przesadnie posłodzona, jest po prostu naturalną słodkością gruszki.
Sery, grill, sałatka.
Do serów jak najbardziej. Na grill oczywiście, do mięs czy coś takiego. Czy do sałatki? Do sałatki bym to dodał takiej, jak przystało na Summer Lab, takiej właśnie owocowej, stricte owocowej sałatki. Nie do jakiejś takiej, wiesz, kapusty, sałaty, cebuli i tego typu rzeczy.
Nie, to jednak taki też.
A to mi by się gryzło smakowo, bo jest zbyt wyczuwalna ta gruszka, moim zdaniem.
Natomiast co powiem, to powiem jeszcze, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Znaczy na pewno się ze mną nie zgodzisz,
A skąd wiesz? Może się zgodzę.
bo tak już masz, że
Jak mi powiesz, wyjdziesz za mnie, to uwzględniając to, że się nie zgodzę.
za mną jest ściana, więc już się nie da.
Ze śmieciami wyjdziesz za mnie?
Jeśli chodzi o kwestie deserowe, to dla mnie ten jest bardziej do deserów niż tamten jagodowy.
Nie. Nie, nie zgodzę się.
No mówiłem, że się nie zgodzisz.
Po prostu się nie zgadzam.
Ale ten ja bym widział bardziej do deserów niż tamten jagodowy.
Nie zgodzę się. Ten mi bardziej właśnie pod względem takiej oscypki, sery, jakieś takie klimaty.
Znaczy się do dań wytrawnych jak najbardziej, ale mówię
Nawet taka pizza serowa.
ja nie neguję tego, że do dań wytrawnych jak najbardziej, ale mówię stricte pod względem samej deserowości, to tego z deserem widzę bardziej niż tego jagodowego, który był.
Nie. Nie. Dla mnie nie.
Wy możecie rozsądzić, możecie dodać w komentarzu Team Jagodka, Team Gruszka i zobaczymy, kto będzie miał więcej lajków.
Czyli miałem rację, że się ze mną nie zgodzi. Dokładnie. Tak więc, no co, to były ostre sztosy ostatniej z serii sosów Summer Lab. Tym razem gruszka.
A cóż, a my się bierzemy za prawdziwą ostrość, którą już tak widzieliście, tak?
No widzieli, no to
Widzieli, a my się za nią bierzemy teraz w tym momencie.
tamtą widzieli, także my no to znowu, my nagrywamy coś, co wy już widzieliście z miesiąc temu.
Kopnęliśmy się w czasie, nie? Tak.
Dobra, nieważne. Generalnie myślę, że te wszystkie trzy sosy, jako ten secik, możemy polecić.
Jak najbardziej. Przy tej cenie, jeszcze przypomnijmy za cały set,
Tak, trzy sosy.
za tą, uwzględniając przede wszystkim, jasne, ktoś, kto szuka ostrych doznań, to niech sobie kupi ostrzejsze sosy, tak?
Tak, a to są po prostu, to są smaczne, pikantne sosy.
Ale te przede wszystkim mają smakować. Tak. I te sosy mają smakować. Odpowiedź, czy smakują? Tak, smakują.
Smakują.
Smakuje każdy.
Każdy i każdy inaczej.
Każdy inaczej. Każdy dotyka innych zastosowań, gdzieś tam zagadnień.
Nie są to sosy na jedno kopyto, co jest...
Tak. Nie jest na takiej zasadzie, że a habanero, to dobra, habanero, jakiś dodatek, ale głównie czujesz habanero w każdym, każdym, każdym.
Tak.
Nie, w każdym czujesz tą obudowę składową, nie?
Tak.
Tego.
Albo tu o jagodowy, ale o czuć pomidory, nie?
Tak, to by była dla mnie totalna aberracja, jakby był sos jagodowy, a nie czułbyś w dodatku tych jagód, nie?
No nie? Dobra. Się żegnamy, bierzemy się za kolejne nagrywki.
W każdym razie tak.
Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie coś po sobie na dole, komentarz, łapka w górę, subskrypcja może.
My po sobie też może zostawimy wkrótce. Nie, my po sobie sprzątamy. My po sobie nie zostawiamy niczego.
Ciao.
Na razie pa.